Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Tak wiele tekstów papieskich jest skierowanych do nas. W ubiegłym tygodniu wróciliśmy do adhortacji apostolskiej Jana Pawła II, a dzisiaj chcę zatrzymać się nad homilią papieża Leona XIV, jaką wygłosił podczas mszy świętej będącej uwieńczeniem jubileuszu kapłanów w Rzymie 27 czerwca. To, co zwróciło moją uwagę w lekturze tego tekstu, to dwa tematy, które są istotne także dla nas, księży. Po pierwsze jedność, a po drugie wspólnota. One się wzajemnie ze sobą wiążą. Mamy budować jedność ludzi, do których jesteśmy posłani, zwłaszcza teraz, kiedy są oni tak bardzo podzieleni na różnych płaszczyznach życia. Ale tę jedność między nami mamy zyskiwać przez troskę o wspólnotę. Wspólnotę z Panem Bogiem, wspólnotę z naszymi pasterzami, wspólnotę z naszymi braćmi w kapłaństwie, czy tymi, z którymi razem byliśmy święceni, czy tymi, z którymi wspólnie pracujemy w duszpasterstwie. To bardzo ważne, abyśmy tę wspólnotę budowali i w ten sposób wprowadzali jedność. Jedność, o jaką modlił się Pan Jezus, a co zostało zapisane przez ewangelistę Jana w modlitwie arcykapłańskiej. Szczęść Boże.